Całość baczność. Sztandar ośrodka wprowadzić. Do hymnu.
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przedmu wzięła, szablą owiniemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi polskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi polskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Po hymnie. Spocznij.
Ślubowania dzisiaj dzień, wszystkich was witamy, chociaż na twarzy uśmiech smi, lekką trenę mamy. Dzisiaj się staniemy częścią szkolnej społeczności. Nie jest łatwo występować pośród tylu gości. Deklarować obietnice to poważna sprawa. Na zachętę, na odwagę prosimy o brawa.
Na początku przywitamy pana dyrektora, bo to dzięki pana pracy pięknie działa szkoła. Nasi nauczyciele świetni, mądrzy, bardzo mili. Chociaż było czasu mało, świetnie nauczyli. I na końcu najserdeczniej witamy rodziców. Naszych wspaniałych, naszych najpiękniejszych, wspaniałych kibiców.
Dziś pierwszaki szkołę znają, z kolegami na przerwach bywają. Nowa pani też jest miła, atmosfera się zmieniła.
Witajcie, dzieci kochane, czy jesteście przygotowane? Bo piosenkę dziś zaśpiewacie waszej mamie, waszemu tacie.
Dzwonek woła mnie i was. Na naukę przyszedł czas. I już babka wszystkich klas. Tropi wiedzę każdy z nas. Robimy literki, robimy cyferki, robimy przyrodę i świata urodę, melodie i nutki, radości i smutki. Szukamy, a świata poznamy. W szkole świetną panią mam i kolegów wielu znam. Z nimi uczę się i gram. Więc jest super, mówię wam. Robimy literki, robimy cyferki, robimy przyrodę i świata urodę, melodie i nutki, radości i smutki. Szukamy, a światem poznamy. Robimy literki, robimy cyferki, robimy przyrodę i świata urodę, melodie i nutki, radości i smutki. Szukamy, a światem poznamy.
A teraz, kochani, powiecie mi, co wiecie o ruchu drogowym.
Dobrze wie cała nasza klasa. Trzeba się zwierznie chodzić po pasach. Pan kierowca jadąc, gdy ujrzy człowieka, nie wjeżdża na pasy, tylko grzecznie czeka.
Chwila ślubowania jest coraz bliżej. Teraz sprawdzimy, czy znacie czarodziejskie słowa.
Jeśli ktoś ci coś miłego powie albo prezent podaruje, wówczas pięknie się uśmiechniesz i powiesz:
Dziękuję!
Za miłe rzecz żałujesz. Do powiedzenia czarodziejskiego słowa zapraszam, a brzmi ono:
Przepraszam!
Gdy spotykasz znajomego, dziecko czy też dorosłego, nie wysyłasz mu uśmiechu kobry, lecz z radością mówisz:
Dzień dobry!
Jest czarodziejskie zaklęcie słowo, jeśli chcesz coś dostać, coś otrzymać, dzisiaj ci donoszę, że brzmi ono.
Dziękuję! Proszę!
Czas szybko ucieka, wszystko się zmienia. Kiedy z kimś się żegna, powiedz.
Do widzenia!
Brawo, brawo, znakomicie! Wiersze, piosenki i zasady zachowania znacie wzorowo. A co o Polsce, naszej ojczyźnie wiecie?
Powiewa flaga wiatr czerwień, a na tej fladze biel jest i czerwień. Czerwień to miłość, biel serce czyste. Piękne są nasze barwy ojczyste.
Chyba się wszyscy ze mną zgodzą, że pierwszaki były wspaniałe. Umieją pięknie recytować wiersze, śpiewać piosenki, znają zasady zachowania w szkole, więc mogą za chwilę złożyć uroczystą przysięgę i zostać pasowanymi na uczniów naszej szkoły. Zapraszam więc wszystkich na oficjalną część naszej uroczystości.
Wobec wszystkich tu zebranych złożycie teraz uroczyste ślubowanie i zostaniecie pasowani na uczniów naszej szkoły. Proszę wszystkich o powstanie. Baczność. Pierwszacy do ślubowania. Ja, uczeń pierwszej klasy, ślubuję, że będę starać się wiedzieć więcej niż wiem, umieć więcej niż umiem.
Ślubujemy!
Będę dbać o dobre imię szkoły i swojego domu rodzinnego.
Ślubujemy!
Będę spieszyć innym z pomocą, nie opuszczę nikogo w potrzebie.
Ślubujemy!
Będę dbać o otaczającą przyrodę, żeby świat był zawsze piękny.
Ślubujemy!
Po ślubowaniu baczność, sztandar ośrodka wyprowadzić. Spocznij. Prosimy teraz pana dyrektora o dokonanie ważnej ceremonii pasowania tych dzieci na uczniów klasy pierwszej.
Pasujecie, nie musimy, pasujecie na ucznia klasy pierwszej. Damy łapkę. Podawajcie prezent. Poczekaj. Bo ja wiem, taki duży ołówek. Kubeczki jeszcze.
Zobacz, Mikołaj, jaki masz prezent.
Proszę bardzo. To jest dyplom, a tu jest prezencik. Proszę.
Teraz dziękuję.
Proszę, poduszeczka twoja. Zobacz, jakie ładne zdjęcie.
Zaraz.
Tam to nie trzymaj kubeczek. No Joanna, ustawiaj się do pasowania. Pasujecie na uczennicę klasy pierwszej. Gratuluję. Gdzie tu mamy ten dyplom? Proszę bardzo. Jeszcze raz gratuluję. Tu masz prezent. Zobacz, jakie piękne zdjęcie. Kubeczek, ale to pani może przyjść. Poczekaj, kubeczek padł. No, Majela Tusek. Pasujecie na ucznia klasy pierwszej. Gnie ten ołówek trochę, czy nic? <laughs> Mati, to już gratuluję. Klasa pierwsza. O, jakie piękne zdjęcie. Proszę trzymać tylko mocno kubeczek, żeby się nie pobił. No, o Jezu. I pasujecie na ucznia, o, aż gnie, na ucznia klasy pierwszej. Maciuś, gratuluję jeszcze raz. Tu prezent, proszę. O, jakie piękne zdjęcie. No będzie kolorowych snów też życzę na tych poduszkach. No i Julia, ja się trochę tu rozstąpisz, bo pasujecie na uczennicę klasy pierwszej. No uśmiechnij się trochę. Już uczennica. Proszę bardzo. Boże, ale tu jakie masz coś niebywałego. Jakie zdjęcie. Trzymaj mocno. Najwyższy, to najmocniej trzeba. Dwoma rękami mogę. Julia, odsuń się. Pasuje cię na ucznia klasy pierwszej. Gratuluję. Ale proszę bardzo. I tu jeszcze prezent. Proszę bardzo. Pasuje cię na ucznia klasy pierwszej. Uśmiechamy się trochę. Oliwier, proszę. Proszę bardzo. No nie uciekamy, trzymamy to jeszcze. Pierwszaki. Kubeczki tylko muszę ci oddać. No, dotrwałeś. Pasujecie na ucznia klasy pierwszej. Jona. Patryk, to widzisz, jak to szybko czas mija. Proszę bardzo, ale masz piękne zdjęcie, to też miłych snów ci życzę. Kubeczek. Pasujecie na ucznia klasy pierwszej. Bartek, proszę. Pokaż, pokaż. O, jakie masz piękne zdjęcie, to z wakacji chyba jeszcze, to jest bieg jeszcze. A ty, Joanna, co się ustawiasz w kolejce? To już w trzeciej klasie. No, <laughs> żartuję. Bo tam jak nie wszyscy lubią.
Proszę Państwa, ja chciałem parę słów skierować tu do rodziców, ale i też do dzieci. Tak w życiu bywa, że mamy jako nauczyciele ten przywilej, mamy taką szansę obserwowania dzieci na przestrzeni tych lat. Ja na szczęście pomimo swoich lat jeszcze pamięć mi nie zawodzi, więc jak nieraz pamiętam, przypomnę sobie, albo te zdjęcia, które wiszą na korytarzach, czy w przedszkolu, czy w szkole, jak pamiętam, jak te dzieciaczki przychodzą, szczególnie takie malutkie jak przychodzą, trzylatki, czterolatki, to wtedy dopiero ten obraz, który dzisiaj widzimy, czyli witamy w pierwszej klasie te dzieci, to dopiero ta praca tych nauczycieli z przedszkola jest widoczna. Ja z każdego z prawie, no nie ma tutaj takiego dziecka, którego bym nie pamiętał. Nawet Joasię z drugiej klasy, czy z trzeciej już teraz, prawda? Pamiętam, jak przybyła do naszego placówki, ale szczególnie te dzieciaczki z przedszkola. Ta szansa, którą te dzieci dostają od życia i że wykorzystujemy zarówno moi pracownicy, ale też no wszyscy, nie tylko nauczyciele, terapeuci, ale i pomocy. I ja też bardzo usilnie zawsze wpływam na to, żeby te dzieci miały jak najwięcej tych zajęć, które pozwolą im normalnie funkcjonować w naszym społeczeństwie. Cieszy bardzo, ja powiem Państwu, bo każde z tych dzieci ma jakąś dysfunkcję, ma jakąś chorobę w sobie. No niestety tak jest ten świat poukładany, że tych zdrowych nigdy dzieciaczków nie ma 100%. Część dzieci rodzi się z jakimś dysfunkcją i przychodzą do tego przedszkola. I powiem Państwu, jak patrzę, to aż się serce raduje, jak dzisiaj te dzieciątka takie, które u Ewy Bartosiak były te najmniejsze, trzylatki, czteroletki u pani Anny Gębki, czy później już w zerówce, jak mnie witali, to dzisiaj dopiero ten obraz już jest taki oczywisty, jak stoją tu razem, śpiewają piosenki, odpowiadają na pytania, mówią, chodzą. To naprawdę, szanowni Państwo, cieszy serce i pojawia się wtedy ta satysfakcja, taka ta zwyczajna nauczycielska, taka, że ta pomoc nasza, ta chęć pracy, tych naszych oddziaływań nie poszła na marne. Że te dzieci funkcjonują i są super właściwie, funkcjonują i że no tak praktycznie trzeba powiedzieć, bo akurat tu wszystkie są nasze dzieciaczki z przedszkola naszego, że ich zachowanie, normy społeczne, te słowa piękne, dziękuję, do widzenia, te lęki, które miały w sobie, te demony, które się nieraz budziły w nocy, zanikły. Cieszę się bardzo, że, bo niektóre dzieci, proszę Państwa, o tu z Joasią szczególnie sympatyzuję. Joasia bardzo lubi dyrektora i wzajemnie. Szczególnie właśnie mówię, że gdy ta dysfunkcja jest, czy choroba jest tak ciężka, że nasza praca jest albo mało widoczna, albo czasami nikt jej nie zauważa. Ale ja pamiętam, jak Asia nie chciała wejść w ogóle do budynku, a co dopiero dzisiaj, że stoi tu pół godziny z panią, stara się odpowiadać na pytania. Nieraz wygląda to tak, jak nie mogę nazwisk mówić, bo to będzie upubliczniony film, ale jak u Julii, czy też u Maćka, Mateusza, gdzie dzieci w ogóle nie mówiły, w ogóle nie funkcjonowały na takim poziomie pozwalającym komunikację, ale też komunikację nie tylko werbalną. No to proszę Państwa, że oni dzisiaj są prima ballerina i występują w czołówce na pierwszym, że tak powiem, planie tej ścianki, nie boją się, nie lękają się przed tym występem, kontaktami z ludźmi, no to też jest, proszę Państwa, ta radość. Więc połączenie tych wszystkich aspektów powoduje to, że teraz te panie, które przejęły te dzieci w klasach 1-3, no mają zadanie być może, a właściwie tak naprawdę to chyba najgorsze, największą pracę muszą wnieść i w tym etapie pierwszej edukacji w szkole, proszę Państwa, oczekiwania zarówno państwa, dyrekcji, no są bardzo duże. W klasach 1-3, no wszyscy tu oczekujemy, zaczął mówić, zaczął tańczyć, zaczął śpiewać, to teraz ma zacząć pisać, zaraz będzie musiał zacząć liczyć, najlepiej pieniądze, prawda, panie Balcerek? <laughs> Tak, więc, ale powiem Państwu tak i życzę tym dzieciaczkom, żeby ten rozwój ich, wszystkich tutaj pierwszoklasistów, był taki harmonijny i taki bez zaburzeń, jak przez te 4 czy 5 lat przedszkola, w którym do nas uczęszczali. Ja tu zapewniam w imieniu wszystkich moich nauczycieli, że będziemy dokładać wszystkich starań, żeby te dzieci miały te możliwości, które w tej chwili mają. Szeroko pojęta terapia dla tych dzieci, które mają więcej tych dysfunkcji, zarówno hipoterapia, dogoterapia, czy też inne terapie pedagogiczna, psychologiczna. Proszę Państwa, nie zastąpią tej pracy, tej takiej codziennej pracy pań nauczycielek z klasy 1-3, czyli tak zwanej edukacji wczesno wspomagającej również tej edukacji na tym poziomie pierwszym. Proszę o tym pamiętać, że te panie przez 1/3 dnia są z tymi dziećmi. Od nich bardzo dużo zależy, także ja tu apeluję do rodziców, żeby się wsłuchiwali w to, co panie komunikują. Bo ja uważam, że współpraca dopiero pomiędzy panią wychowawczynią, domem rodzinnym, terapeutą, psychologiem, wszystkimi nauczycielami rewalidacji da pełny obraz tego prawdziwego wychowania i edukacji. Często są tak zwane zakręty w życiu. Na tym etapie w klasach 1-3 powiedzmy mniejsze. Natomiast kiedy oni już wyjdą i powitamy ich w klasach 4, 5, 6, proces dojrzewania, proces szczególnie u dziewczynek, no zaburza ten harmonijny rozwój. Ale o tym będziemy się martwić dopiero za 4-5 lat. Życzę wszystkim, żeby ten rozwój zarówno pod względem fizycznym, ale i też psychicznym, edukacyjnym był naprawdę na najwyższym poziomie. Dzieciaczkom gratuluję serdecznie. Nie zapominajcie poprosić mamę, tatę, babcię, ciocię o prezenty, bo mieliście dzisiaj taką pierwszą komunię w szkole. Chyba to ładnie zabrzmiało. Dziękuję wszystkim za uwagę. Zapraszamy na słodki posiłek. Ja serdecznie chciałem jeszcze podziękować tu wymienię, może od lewej zacznę, pani Marzena Cofur, pani Dorota Klamińska, pani Ewelina Niewiadomska, pani Bandura Katarzyna i pani Ewelina Marmur. Opiekunki, wychowawczynie w klasach 1-3 dzisiaj przygotowały i pan Michał Mazur nagłośnienie, także bardzo serdecznie dziękuję. No i zapraszamy wszystkich tu do poczęstunku. No dzisiaj oczywiście nie pójdziecie już na lekcję, dyrekcja was zwalnia, także wszystkiego dobrego. No to zapraszamy do degustacji. Teraz możemy tańczyć i radować. Pan Michał już jakąś muzykę włączył. Przepięknie to.